Czytanie z Księgi proroka Joela. Tak mówi Pan. Wyleję ducha mego na wszelkie ciało, synowie wasi i córki wasze prorokować będą. Starcy wasi będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia. Nawet na sługi i służebnice wyleję ducha mego w owych dniach. I uczynię znaki na niebie i na ziemi, krew i ogień, i słupy dymne. Słońce zmieni się w ciemność, a księżyc w krew, gdy przyjdzie dzień pański, dzień wielki i straszny. Każdy jednak, kto wezwie imienia pańskiego, będzie zbawiony, bo na górze Syjon i w Jeruzalem będzie wybawienie, jak przepowiedział Pan. I wśród ocalałych będą ci, których wezwał Pan.